Powiedz, jak to było, kiedy chodziliście, oglądaliście i czy były rzeczywiście takie trudne obrady jury?
Chciałam powiedzieć, że ogromnym zaskoczeniem była wysoka jakość produktów na biało. Znaczy, próbowałam 3 białe sery, absolutnie wyśmienite, które zwyciężą, zaraz się wszyscy dowiemy. Piłam genialną maślankę, fantastyczną zupełnie. Jadłam przepyszne masło, jadłam cudowny miód, jeden i drugi, o tym za chwilę, i bardzo fajne wędliny.
Chciałem wszystkim Państwu bardzo serdecznie podziękować za to, że stawiacie na jakość. Że stawiacie na jakość wyrażoną przez tradycję, przez ekologię. To naprawdę bardzo cieszy. Cieszy, że wracacie do tych tradycyjnych smaków. I za to serdecznie dziękuję.
Ja w imieniu Fundacji Polskiego Godła Promocyjnego chciałem powiedzieć, że z radością przyjmiemy nagrodzonych w tym konkursie do konkursu Teraz Polska i wtedy ci nagrodzeni będą mieli szansę uzyskać godło Teraz Polska.
Wszystkich zamurowało. Takie cudo zamknięte w szkle, maleńkim szkle. Co prawda za bardzo przysłoniętym etykietą, żeby móc podziwiać, bo ja nie wiem, czy to trzeba jeść, czy patrzeć. Najpiękniejszy gadżet, najpiękniejszy prezent z Polski, jaki Polska może dać jakiemukolwiek człowiekowi z innego kraju. Malusieńkie poziomki zamknięte w płynnym miodzie. To cudowny, cudowny produkt polski, cudowne wspomnienie lata. Zrobiona poziomka jedna w jedną, przepiękna, prawie do samego dna, a na samym końcu miód. Rozpływa się w ustach, jest przepiękna i wydaje mi się, że jest to jeden z najbardziej wyróżnionych produktów dzisiaj, który zrobił na wszystkich nas największe wrażenie.
Przyszła zamknięta koperta, podpisane. Ja Państwu tylko powiem, że jest protokół, jest podpisany.
Jury konkursu na najlepszy produkt tradycyjny i ekologiczny przystaje firmie Wizabel, spółka s.o. za oblaty śląskie. Były pyszne, są pyszne.
Zapraszamy przedstawiciela firmy bardzo serdecznie. Nie spodziewał się pan, prawda?
Naprawdę fantastyczna forma robienia każdego innego deseru i pałaszowania oblatów śląskich, nawet z twarożkiem z papryką.
Jury konkursu na najlepszy produkt tradycyjny ekologiczny przyznaje firmie Zakład Mięsny Smak Górno za kiełbasę suchą drobiową pieczoną.
Izabel, bo tutaj jest czytelna ta Jest pan?
Statuetka Polski Smak 2012.
Proszę pana, to dla pana. Naprawdę było wyjątkowo. Ja bym chciała zawsze mieć taką kiełbasę na stole. Dlatego jest taka gruba. Świetna.
Będziemy próbować, będziemy próbować.
I jury konkursu na najlepszy produkt tradycyjny i ekologiczny przyznaje firmie Garwolin za twaróg pyszny. Gratulacje, to było pyszne.
Pani jest w lekkim szoku. <laughs>
Bardzo proszę, tutaj dyplom. Ja też gratuluję. Bardzo proszę. Wręczamy nagrodę firmie Strzałkowo za masło ze Strzałkowa. Naprawdę prawdziwe masło. Ma przepiękne opakowanie, które wygląda na stary papier. Cudo. Bardzo proszę, moje gratulacje.
Brawo! <laughs>
Następną nagrodą, to jest ta, o której opowiadałam ja na początku. Chodzi o firmę Pasieka Dariusza i Małgorzaty Pucer. To są te niesamowite poziomki zatopione w miodzie. I za to dostają nagrodę.
Zapraszamy tutaj przedstawicieli firmy Poziomki w miodzie.
Proszę Państwa, to naprawdę jest cud dzisiejszych targów.
Zapraszam.
No tak, znowu piękna kobieta i piękne poziomki, proszę. Nagrodę specjalną, kolację z Magdą Gessler w restauracji u Fukiera w Warszawie dostaje firma Zakłady Mięsne Jasiołka. O, za produkt Zagrycha Rzeszowska. Zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Cudowne!
Zagrycha.
Proszę bardzo. Ta kolacja to taka, kiedy pan sobie życzy. <laughs> Ja przygotuję panu.
To się Państwo umówcie.
Ja zapraszam.
To się... I kolejne wyróżnienie.
Dzisiaj było coś niesamowitego. Tacy jacyś górale poczęstowali nas takimi jakimiś pierogami, które okazały się marzeniem każdego o pierogach. Zamknęły w tym pierogu śliwkę, taką nowosądecką, nasączoną śliwowicą i to była taka pycha, że wszyscy się żeśmy oblizywali. I oni są firmą EPHU Jan Top, Kościeliską, Karpielówka 27. Za pierogi ze śliwką.
Górole.
Zapraszam ich na scenę.
Gratulujemy, prosimy bardzo.
Bardzo proszę. No to wyjątkowe wyróżnienie.
I strój regionalny, proszę bardzo.
Pan się dobrze przygotował, pan wiedział, że pan wygra, nie? Trochę. <laughs>
Prosimy bardzo tu laureatów razem z jury. Robimy zdjęcie pół minuty dla fotoreporterów. Brawa dla Magdy, dziękujemy bardzo za to spotkanie.
Zapraszam do książki.